Siemanko, witam w Escapecrafcie dwójce. Ja będę przechodził tą mapę, a wy będziecie sobie oglądać. Może wam się to przydać przy waszej rozgrywce. Także ja tu zacznę czytać zasady. Tutaj nas witają ładnie, tutaj mówią nam, że nie możemy uderzać żadnych bloków oprócz dirta. Tutaj y, jest napisane, że gra jest przeznaczona do gry na Peacefulu, ale są wyjątki, bo jeśli będzie z, y, taki klocek złota, to mamy zmienić na easy, a jeśli redstone, no to mamy zmienić na peaceful. Także ja tu zacznę sobie grać. Now step through and enjoy the game. Aha, tutaj przepraszam, postawiłem klocek niechcący. No i wychodzimy z wody. Tutaj mamy pierwszy pokój. Tutaj jest jakieś łóżko. I tu jest napisane tak. Y, good, you are awake. We have a big day planned. Mają zaplanowany tutaj dzień dla mnie. Y, you have been chosen to... Y, będziesz naszym takim projektem, y, w którym sprawdzimy cię. I każą nam przejść do następnego pokoju. Under construction, nie wiem. Okej, sorry. To proceed to the next room you must first euthanize the previous test subject. Please pull the lever and retreat to safe distance because I care. On się o nas martwi i mamy zachować dystans. Yy, dobra, to zachowamy dystans. A tutaj... Co to jest? Subject tysiąc osiemdziesiąt dziewięć. Przepraszam bardzo, czy nie powinno być tu zwierzątek? Na filmiku jakimś widziałem początek, że było zwierzątko. No ale to trudno. Przynajmniej nie będziemy musieli zabić. Tak myślałem. Aha, tam była woda, także nic nie wybuchło. A ja będę miał na następną dźwignię. You didn't do it, did you? There was another way. Była inna droga. Czemu to zrobiłeś? Yy, zabiłeś ją. A ona miała rodzinę. Jesteś potworem. Jak możesz teraz yy, z tym żyć? Ona miała imię, ale nie pamiętam jakie. Yy, wróć teraz do swojej celi. Ona jest martwa. Może zobaczysz ją kiedyś. Czekajcie, tam był jakiś numerek. Yy, tysiąc osiemdziesiąt dziewięć. Może się przydać. Idziemy dalej. Co? Czemu mi tak sklatkowało? Okej, idziemy dalej. Co tu mamy?
Tutaj mamy piecyk. I mamy lawę. A ja lawy nie lubię. Okej, co tam mamy? Może tam jest jakieś przejście? Więc tam pójdziemy. Może tam coś jest, a może nie. Ale ciemno? Nie ma nic. Dobra, to nic niestety. Okej. A tu jak jest głęboko? Na jedną kratkę. I to przecież się woda y, rozleje, jeśli tu włożę klocek. No, to o to chodziło, dobra. O Jezu. Ja gram na becie jeden cztery jeden, a woda jest w niej tak źle zrobiona, że się długo idzie strasznie. Także to będzie trochę zabierało czasu. Okej. Oj, nie tym razem. Okej, mamy następną wodę. Tutaj jeszcze piecyk. Może coś będzie. Tak, mamy spodnie. I przepraszam bardzo, ja używam Too Many Items, ale do innych rzeczy tutaj nie będę tego używał. Także przepraszam bardzo za to. Ok, tu jest guzik. Przechodzimy dalej. Impressive. Maybe tysiąc dziewięćdziesiąt is the lucky number. Of course, I thought that about... Until opowiadał nam o nim, zanim go zabiliśmy. Mordercy. No, o kurde. Dobra. Jesteśmy w takim tutaj oto pokoju. I mamy tak. Tam jest wyjście. Yy, mamy patyk. To jest obsidian, a tu jest wełna. Nic nie możemy rozwalać. Mamy kamień i... Czy, czy dwa klocki wystarczą? Raz, dwa. Nie, nie wystarczą. Yy, nie wiem. No, muszę chwilę pomyśleć. Tutaj jest wełna, tak? No i co z tego w sumie? Yy. Mamy gravel. Oj. Ale chyba wiem, chyba wiem, jeśli to o to chodzi, mam nadzieję, żebym nie spieprzył. Z gravelu można wydo... O! Dobra. To muszę przyznać, że to było... Zobaczcie, to jest zapalniczka. Mam nadzieję, że o to chodzi. I teraz zapalimy tutaj. Nie wiem. Pff. Jeśli mi to spali wejście, to będzie dupa. Nie wiem, wszystko zapalę tam. Totalna destrukcja.
O, trochę k- sklatkowało, to nieładnie, nieładnie. O, co to jest? O mój Boże. Schodki. Bardzo fajnie. Idziemy dalej. Very good. You are performing better than fifteen percent of previous test subjects. Uh, the next room will test your short-term memory. Uh, pewnie będzie chodziło o ten numer. Tak, już widzę z poprzedniego odcinka. To są te magiczne przyciski. Reminder the square root of. <laughs> Dobra. O, piecyk. Legi? Po co mi dru drugie legi? No niezbyt fajnie. What was the number of the last test subject? You know, the one you blew into tiny, tiny pieces with no provocation in cold blood. No super, super. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. tysiąc. Teraz zero. Aha, nie ma zera, tu jest dziesięć, ok. To tyś, dziesięć. Teraz osiem. Tak i dziewięć. Gdzie jest dziewięć? Tu. Jest otworzone. Okej. Idziemy dalej. Excellent. You show no sign of memory loss due to brain damage or traumatic suppression. Remorse local concerns. A no trochę nie rozumiem. Ja mówiłem już z angielskiego dobry. No T N T i co? Jakaś tutaj mecha jakieś mechanizmy. You have had a hard day. Miałeś ciężki dzień. Weź się napij. Oh, and this room. Także spokojnie, my się nie boimy, tu jest woda, także napełnimy. Plum. Ups, nie to. Dobra. I co tu mamy zrobić? Podejdźmy do tych tabliczek. Bum. Bum. Probably no boom. Bum i bum. Także co? Yy. Czekajcie, wejdę na górę, bo nie wiem jeszcze, o co chodzi zbytnio. Mm-hmm. Jak rozumiem, a nie mogę sobie po prostu zrobić dźwigni. Jak to się robiło dźwignię? He, o! Lever.
No, niestety chyba gracze, y, znaczy twórcy zapomnieli o tym, że mogą mi dać tą dźwignię. Ale ja tu spróbuję coś wykombinować, o co w tym chodzi w ogóle. Najwyżej spieprzę tam na dół. Okej, już schodzę na dół, o co w tym chodzi. Jeśli się domyślam dobrze, to chodzi o to, żeby przerwać, mam nadzieję, że w ten środek tutaj, przerwać te kable, żeby otworzyć tam te drzwi. A jeśli byśmy na przykład przerwali ten, to wszystko pierdyknie. Czyli chodzi o to, żeby tutaj poprowadzić tak wodę po tych... Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że mam rację. Także spróbujemy to zrobić. Tutaj musi się wlać woda, a nie może się nigdzie indziej wylać. Dobrze, tutaj, tutaj jest, tutaj, tutaj, tutaj. Jeśli wlejemy ją tam, to tu się wleje, tu się wleje, tu się wleje, tu i tu i tu i się wleje. Dobra, już wiem. Tam ta skrzynka. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że dobrze myślę w ogóle. Zobaczcie. Tak, nic nie wybuchło. To był... Tak, a dźwignię możemy sobie swoją zabrać. Okej, idziemy dalej. I hope that the false sense of... Okej. Please dump your water here. A ja nie mam wody. Nie zabrałem. A tu co? Aha. Pewnie drzwi mają się otworzyć, jeśli wylejemy tam wodę, także trzeba ją zabrać. No niestety. Idziemy dalej. Wylewamy tu wodę i te drzwi tak, tak jak myślałem. Okej. Uh, wow, you are just breezing through this little test. Spisałeś się dobrze na tych testach. Um, jesteś na najlepszej drodze do y, bycia najlepszym testerem. Y, zróbmy sobie party for you and some. Okej. Tu weźmiemy miecz do łapy. Buty założymy. I jedziemy w podróż. Okej. I złoto, czyli musimy zmienić na easy. I even made you a cake. Okej. O, o kurde. Niezła sraka. No dobra, tu się mamy pobawić w labirynt, rozumiem, tak? O Boże, jak ja nigdy nie lubiłem labiryntów. No tutaj będzie niezła sraka, wam powiem.